Czy zrobiłeś już kawał telefoniczny? Wejdź na teleprank.pl i wykonaj anonimowy kawał, wkręcając znajomych, a później odsłuchaj ich reakcję podczas rozmowy.
Stachu?
Teleprank.pl. Anonimowe kawały przez telefon. Sprawdź sam.
Pana?
O.
Bo ten pan jest śmieciem.
No, poczekaj. Czekaj, chcę sobie tylko screena zrobić. To ładne.
Brata jak masz na sztukę D4 zł.
No ty kurwo jebana, ale ci najebie zaraz.
O nie, to było upokorzenie. On cię upokorzył.
On ma już przejebane, nie? Poczekaj, ci dorwę, kurwa.
I go załatw.
Tylko screena zrobię i cię rozpierdalam, nie, gościu.
Koniecznie.
Ale masz, kurwa, w pizdu. No kurwa.
Nie, bo to ludzie są winni.
Ktoś Łukasz Wawrzyniak 3 złote.
Jako Bogu cześć mu dali, a witając
Cześć.
Co robisz?
zawołali z wielkiej radości, z wielkiej radości.
Ty gościu choinkę przewrócisz.
Czemu to nie jest Full HD, kurwa?
Jest. Także koledzy były.
Tomek ej Marek, dlaczego robisz filmy na kanale Misty Marka, a nie u siebie 4 złote?
Dredziarz, nie wkurwiaj mnie, nie? Jest drugie takie?
Dawaj, walimy się na Gala Fighter.
A jest drugie takie?
Cię kurwa zabije, człowiek.
A jest takie czy nie?
Cię kurwa, dawaj, bierz drugie.
Dobra.
Chodź.
Kurwa, dredziarz, nie pierdol.
No. Ale nie, bo ty wziąłeś lepsze narzędzie, ty kurwa, skurwysynu.
Walimy się. A!
Oszuś.
O, ty dredziarz, szmaciarzu. O!
To co tam się dzieje, Maruś?
O! O, ty biłem! O! O! Nie! O, ty no! O! On mi zajebał!
XDK Maruś, pytam się chociaż na 5 zł.
Dawaj go na piłkę! Dawaj go, dawaj go na glebę, na glebę!
Patrz, jak to padli, kurwa, twoim ściskiem, kurwa.
Oła! Nie, proszę nie, proszę nie.
Nie połamałem zmiotkę, nie no kurwa, połamał zmiotkę jebanie.
Bo połamał zmiotkę, kurwa. Pa. Chciałem nim jebnąć.
Ja pierdolę, wiesz, ile ta zmiotka kosztowała?
Chciałem nim jebnąć, bo jeszcze miałem siły do tego człowieka.
Wiesz, ile ta zmiotka kosztowała?
Ale żeś połamał, no i co, żeś zrobił?
No i połamałeś, kurwa, dawaj. Teraz ja nawet miecza nie mam.
Dobra, przepraszam.
Marek na kacu, polejcie mu, bo go szkolą 4 złote.
Chodź, dredziarz.
Nie. Nie, bo ci krzywdę zrobię.
Dobra, zrobiłem ładnego screena. A teraz zobaczymy, jak lata dredziarz, kurwa, na telefonie.
Dredziarz, chodź!
Gdzie wariatka dla kamerzysty, która nazywa się PKXHD 6?
O ty dredziarz, szmaciarzu.
Jedną ręką, lewą ręką.
A ci nie zajebałem.
Człowieku.
Ha, ale kurwa, żeś leciał jak Kubańczyk Airlines, kurwa.
Pokaż, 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 pokaż.
Pa, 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 Ale już poleciał.
Dobrze.
Oła! Moje palce!
Pała na wysokości, a bójka na rejonie.
Kurwa, dredziarz zjebanie. Kurwa.
Dymy. Ale będą szoty. Ale będzie szoty. Pozdro do Frankfurtu.
Kurwa.
Pozdrawiam cały czas, serdecznie.
Nie ma kurwa! Nie!
Masz dwa wymiar. Koniec to.
Nie!
Teraz musisz przeprosić ładnie.
Przepraszam, błagam, przepraszam.
Widziałeś kiedyś dwóch gej?
Będę najlepszym
Widziałem.
No tak,
Teraz.
służącym na świecie.
dwa gejuchy tam leżą.
Puścić go, Kubańczyk!
Tak!
Nie, wyglądacie jak dwa gejuchy w kiepskim pornosie.
Nie! Proszę!
Jaki podnosi, kurwa?
No tak to wygląda. Jak dwa geje jakieś.
O ty skurwysynu!
Ja mu tu balachę założyłem.
Dobra, jebać was.
Jebać cię też. Wesoły świąt.
Ej, dlaczego ty chodzisz z kamerą?
Dobra, weź kurwa, śpiewaj pioseneczki. Wszyscy chcą kolendę usłyszeć.
Dobra.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.